Maturalnie. Naturalnie, że o maturze. Cześć.
Cześć.
W tym odcinku pogadamy trochę więcej o tym, jak wygląda wspieranie, jak wygląda wspieranie w przygotowaniach do matury, czym jest to wsparcie i o jego roli w przygotowaniach do egzaminu. No i też powiemy, czy wsparcie w nauce jest ważne i może też trochę jak sobie radzić bez tego wsparcia, jak o nie zawalczyć. Basiu, jak, jak, jak sądzisz, wsparcie jest ważne?
Myślę, że wsparcie jest ważne i dlatego chcemy o nim mówić, a poza tym wsparcie jest przeciwieństwem rywalizacji. A tak logicznie rzecz biorąc, przecież matura to jest trochę rodzaj zawodów. Kto będzie lepszy, kto będzie miał sto procent, a kto tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Wyścig szczurów.
Tak, tak. Każdemu zależy, żeby uzyskać jak najlepsze wyniki, dostać się później na jak najlepszy kierunek nauki i mieć jak najlepszy zawód. Rywalizacja do pewnego stopnia jest fajna, ponieważ mobilizuje, natomiast jeżeli rywalizacja staje się walką i już wyścigiem, gdzie rzeczywiście chcemy być lepsi, lepsi, lepsi od naszych znajomych, no to, to, to nie jest dobre.
Mhm. Właśnie wydaje mi się, że nawet, wiesz co, nie, nie rywalizujemy bezpośrednio z tą naszą grupą, którą znamy, tylko bardziej, to oczywiście zależy od celu, ale tak uogólniając, rywalizujemy z tymi osobami, które na przykład chcą się dostać do, na tę samą uczelnię, na, na ten sam kierunek, czy do tej samej szkoły, do której my gdzieś tam chcemy dalej aplikować, bo matura to jest, poza tym, że jest celem samym w sobie, to jest po prostu jakimś tam elementem, który otwiera przed nami kolejne gdzieś tam drzwi, więc no cóż, jakby godząc się na to, że idziemy gdzieś tam dalej, musimy przyjąć te warunki, że rywalizujemy z jakimś wyimaginowanym przeciwnikiem, hehe, o miejsce na liście, tak? O miejsce na liście, żeby znaleźć się ponad jakimś tam progiem, w jakimś tam limicie. No cóż, a ty masz bardziej wspomnienia ze swojej matury na zasadzie wspieraliśmy się, czy rywalizowaliśmy ze sobą? Jak to, jak to odbierasz, jak to pamiętasz?
W mojej klasie była atmosfera wsparcia. Tak to pamiętam i przyznam się, że nawet nie pamiętam osób, które chciałyby bardzo między sobą rywalizować. Tworzyliśmy dość fajną paczkę, spotykaliśmy się. W ogóle to był fajny czas, mieliśmy dużo wspólnych zainteresowań. Pamiętam, że w szkole średniej to był okres w moim życiu, kiedy czytałam najwięcej książek.
Mhm.
My się spotykaliśmy, rozmawialiśmy o tym, wymienialiśmy się tymi książkami, byliśmy klasą humanistyczną, więc mieliśmy takie ambicje literackie. I, i pamiętam, że gdy już doszło do matury, pomagaliśmy sobie. Kto był dobry z przedmiotów ścisłych, ten pomagał tym humanistycznie nastawionym osobom i odwrotnie. Także była atmosfera wsparcia i nie zaznałam atmosfery rywalizacji akurat w okresie matury. To było bardzo fajne.
U mnie chyba było neutralnie, wiesz, tak jak teraz starałem się sobie w trakcie twojej wypowiedzi przypomnieć, jak to wyglądało u mnie, to chyba należy powiedzieć, że nie było ani tak, ani tak. Na dobrą sprawę to też nie jest Ani dobre, ani złe. Ale zale- zależy chyba od tego, jakie ty masz potrzeby. Bo jeżeli jesteś osobą, która bardzo mocno reaguje na to, co się dzieje w twoim otoczeniu i po prostu potrzebujesz tego wsparcia, no to brak wsparcia, yy, albo, ale też brak właśnie rywalizacji też będzie na ciebie wpływać negatywnie, no bo nie dostaniesz tego bodźca, który gdzieś tam cię motywuje, prawda?
Tak, bo rywalizacja nie musi być od razu zła. Zależy o to, jaki jest stopień tej rywalizacji i w jakiej atmosferze ona się odbywa.
Mhm, to też prawda.
Jeżeli rywalizacja polega na tym, że chcę być coraz lepsza, ale jednocześnie nie chcę zrobić krzywdy tej osobie, która razem ze mną dąży do tego samego celu, to jest okej. Po prostu my sobie dajemy wtedy wzajemnie taką motywację do tego, żeby działać lepiej, żeby się doskonalić w tym, co robimy.
Mhm. No właśnie, chyba teraz trzeba trochę rozwinąć ten motyw tego wsparcia, bo jakby wspieranie to nie chodzi o to, żeby złapać kogoś i ciągnąć pod ramię przez tę drogę do, do egzaminu, tylko raczej, no właśnie raczej co? Jak, jak, jak wygląda to wsparcie w tematyce przygotowań do matury? To już powiedziałaś, nauka ze znajomymi, to pewnie jedna rzecz.
Tak, nauka ze znajomymi w atmosferze rozwoju, wspólnego rozwoju i wspólnego dążenia do celu.
Mhm.
Cel też jest wspólny, to jest matura, tak?
No tak.
I co jest fajne, ucząc się w gronie znajomych, łatwiej możemy przyswajać informacje, ponieważ jeżeli uczymy się razem, tłumaczysz komuś jakiś materiał i w tym momencie lepiej przyswajasz te informacje, powtarzasz je na głos, komuś wyjaśniasz, więc sam wtedy lepiej to rozumiesz.
Mhm. Tak.
Tak mają nauczyciele, oni mają fajnie, bo cały ten materiał sobie tak otrzaskali, tłumacząc co roku każdej klasie to samo. Robisz coś podobnego, ucząc się do matury w grupie.
Tak, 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 tak. No i każdy będzie lepszy z danego kawałka, nie? To znaczy to, co powiedziałaś przed chwilą, e, czyli ktoś będzie bardziej humanistą, ktoś bardziej ścisłowcem, ktoś ogarnia matmę, e, ktoś bardziej historię. Korzystajmy po prostu z tego naszego doświadczenia wzajemnego, ze wzajemnych notatek, bo też nie oszukujmy się, że, że każdy z nas dysponuje trochę innymi zasobami, taki pod kątem tych materiałów, ale pamiętajcie, to też nie może być tak, że zrobicie wszystko za wszystkich, bo to nie chodzi o to, żeby się teraz poświęcić i być jakimś mesjaszem tutaj tej naszej grupy wsparcia i samemu gdzieś tam zatracić swój, swój cel z oczu, a celem jest po prostu jechanie według naszego planu, który sobie wcześniej przygotujemy oczywiście. Nie mogło zabraknąć wspomnienia o planie, planie i organizacji czasu u nas w podcaście.
Plan musi być.
Nie mogło być, <laughs> więc ten element jest bardzo istotny. Oczywiście okazujcie zainteresowanie znajomym, bo na sto procent oni tego potrzebują. Nawet jeżeli tego nie sygnalizują, bo często, często gdzieś tam się jednak zamykamy i nie mówimy tak mocno o swoich potrzebach emocjonalnych, to fajnie jest wiedzieć, że ktoś tam obok ciebie jest, że możesz na niego liczyć i nie bójmy się też oferować pomocy po prostu w nauce, nawet jeżeli kilka razy zostaliśmy z tą pomocą odtrąceni. Bo, bo cóż, nigdy nie wiadomo, czy za piątym razem ktoś nie odważy się dopiero sięgnąć po tę pomoc. Nie wiemy, jakie tam wcześniej miał blokady.
Wspólna nauka. Uznajmy, że ten temat mamy, mamy obgadany i jest...
Jeszcze nie?
Jeszcze nie?
Jeszcze nie.
Jeszcze?
Mamy jeden ważny temat, który chciałam poruszyć.
Dobrze, proszę bardzo, proszę mów.
Jeżeli uczymy się w grupie, może wytworzyć się taki mechanizm, znowu użyję słowa rywalizacja, ale porównywania wyników, tak?
Mhm. No tak, niebezpieczeństwo.
Dajmy na to, w ciągu tygodnia opanujesz fajnie jakiś, dajmy na to, antyk, średniowiecze, renesans, tak?
Mhm.
Wytrzaskasz to sobie na tip-top, natomiast ktoś inny no nie da rady tego aż tak przygotować i na, na tle grupy widać, że ktoś ma problem z jakimś zakresem materiału.
Mhm.
E, O co chodzi? Jeżeli porównujemy wyniki w taki sposób, czyli pod linijkę, tak jak to w szkole się robi, że stawiają ci dwójki, trójki, czwórki.
No tak, tak. No, oceniamy się, oceniamy się.
Tak, tak. No to, to nie służy nikomu z nas. To nie służy ani tej osobie, której w tej chwili ta jedna rzecz troszkę słabiej poszła, ani tobie, że tutaj, wiesz, obrastasz w piórka, bo poszło ci lepiej.
No ch- chyba sobie właśnie trochę mam wrażenie, że polesza, polepszamy humor yy, tym, że jesteśmy nad kimś. To nie jest oczywiście coś pożądanego i jest to raczej...
Mhm. Że jesteśmy lepsi od kogoś.
Tak, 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 tak. Ale to może być też trochę taki egzamin... Boże, nie, nie chciałem powiedzieć egzamin. Chciałem powiedzieć, że to może być taki mechanizm kompensacyjny, że mnie poszło lepiej w tygodniu X, bo byłem lepszy, lepsza z czegoś tam, a ten, a dana osoba w kolejnym tygodniu nas zmiażdży z kolejnego po prostu aspektu. No ale my byliśmy lepsi w zeszłym tygodniu i staramy się sobie trochę tak to chyba usprawiedliwiać w tym momencie, tak trzeba to powiedzieć.
Najlepiej jest przyjąć, że każdy z nas jest w czymś dobry, bo tak jest.
Mhm.
Każdy może drugą osobę czegoś nauczyć, a i nie ma co tutaj się porównywać.
Tak.
Chodzi o to, żeby porównywać swoje wyniki, wiesz do kogo? Do samego siebie.
I do planu, nie? Do planu, do planu, który sobie...
Wyłącznie do siebie. Do planu, do twojego planu, jasne.
Mhm. Bo możesz mieć zupełnie inny plan. Ktoś bardziej będzie ogarniać właśnie jakiś kole... jeden aspekt i on sobie z tym poradzi w kilka godzin, w kilka dni, a ty będziesz potrzebować na to tygodnia dwóch. To nie jest nic złego. Każdy z nas jest po prostu inny. I najlepsi w porównywaniu są nasi rodzice, którzy jak... To jest, to jest też taka anegdota, której na pewno wszyscy wiemy. Jak ty dostaniesz złą ocenę, to będziesz porównywana do, porównywany do osoby, która dostała super ocenę, tak? Czyli Ksiński dostał lepszą. Dlaczego nie możesz być jak Ksiński?
Można było, tak?
A jak mówisz, że trzy czwarte klasy dostało tak, taką ocenę jak ty, to usłyszysz, no ale ty nie jesteś wszyscy, ty musisz być wyjątkowy, wyjątkowa, więc jakby wiecie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, najlepiej porównywać się to, co powiedziała Basia, do samego siebie.
Tak, to jest taka zasada mm, uniwersalna i polecamy to bardzo. My wiemy, że szczególnie W szkole jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że się porównujemy i oceniamy. Tak ten system działa. Chciałam wam jeszcze opowiedzieć taką historyjkę. Słyszałam kiedyś o nauczycielu W F u, który...
Mhm.
Słuchajcie, W F właśnie jest takim świetnym przykładem przedmiotu, na którym no, porównujemy się, na którym matury nie zdajesz, ale tam jest wieczne porównywanie się, tak, jedni do drugich.
Nie zdajesz matury z... <laughs>
Ktoś robi coś lepiej w zespole, dzięki temu zespół wygrał.
Mhm.
I mam taką anegdotę, taką historię, którą mogę teraz opowiedzieć. Pewien nauczyciel W F u, i to jest fakt, rzeczywiście fakt autentyczny, fakt autentyczny.
Autentyczny. <laughs>
Nie cofam się do tyłu, to jest fakt autentyczny.
Dobra, dobra.
<clears throat> On pracuje w taki sposób, że jego uczniowie na W F-ie prowadzą zeszyty, dzienniczki.
Mhm. Okej.
Każdy uczeń po W F-ie zapisuje sobie wyniki z tego swojego, z, z tego dnia, z tej lekcji. Na, na, na następnej lekcji wykonujesz podobne ćwiczenie, zapisujesz sobie swoje wyniki, porównujesz się wyłącznie do siebie. Nie ma ocen ogólnych i klasa nie jest informowana, kto dostał trójkę, kto, kto dostał czwórkę z tego skoku przez kozła.
Ciekawe. W sumie no najlepsza, najlep-, najlepsza metoda, nie?
Fantastyczne.
Bo, bo...
Fantastyczne. I teraz jeszcze na W F-ie zobacz, tam gdzie jest rywalizacja, tak?
Aha.
No ideą sportu jest rywalizacja przecież.
Tak, tak.
A, a tutaj y, akurat pod okiem tego nauczyciela ty możesz pracować nad sobą. Zobacz, jakie to jest podejście.
Zmusza cię to do zupełnie innego podejścia, po prostu do innej pracy. Musisz trochę wyjść z tego pudełka, w którym zamykają nas inne przedmioty, gdzie pracujesz na punkty, żeby potem zmieścić się w konkretną ocenę. Najczęściej wiąże się to po prostu z jakimś kawałkiem pamięciówki do ogarnięcia, nie oszukujmy się. Więc tak, bardzo dobry pomysł w ogóle, żeby tak postępować.
Bardzo mi się podoba taka metoda pracy i e, wiem, że ten nauczyciel ciągle działa, uczy gdzieś na Pomorzu, nie wiem gdzie dokładnie. A natomiast znam taki przykład i właśnie chciałam się z nim podzielić dlatego, żeby pokazać, że można kompletnie wyjść z tego schematu oceniania się i można robić to e, inaczej, przyzwyczajać uczniów do tego, że nie porównujemy się z innymi, tylko sami ze sobą, ty z twoimi wynikami.
Z przyjaciółmi, czy tam ze znajomymi, to oprócz tej wspólnej nauki, o której przed chwilą mówiliśmy tyle, ważne jest to, żeby też się ruszyć gdzie indziej. Ruszyć się na spacer, ruszyć się do jakiegoś lokalu, do kina, cokolwiek, byleby ta nasza grupowa aktywność nie polegała wyłącznie na nauce. Zakładamy, że tak nie jest, bo skoro się lubicie i chcecie się z kimś uczyć, no to raczej y, kojarzycie się nie tylko z y, sali cichej nauki, <laughs> tylko raczej, raczej właśnie z innych aktywności, więc róbcie te inne rzeczy, bo one pomagają właśnie w tym temacie, o którym mówimy w naszym odcinku, czyli właśnie w tym wsparciu, bo wsparcie oprócz tego aspektu naukowego powinno też mieć wymiar właśnie takiej codziennej relacji, codzie- wspierania tych codziennych relacji ze sobą, bo wtedy na dobrą sprawę i wy się lepiej czujecie i macie też okazję zaobserwować, jak ta osoba, z którą spędzacie czas, tak na dobrą sprawę się zachowuje, bo to jest To jest prawda, że w codziennej sytuacji wychodzą różne rzeczy i jesteście w stanie stwierdzić, czy ta osoba czuje się gorzej, lepiej, czy może dzisiaj zejść jej trochę z psychy i raczej pójść na lody, niż pójść powtarzać gdzieś tam e, jakieś tematy związane z maturą z polskiego, powiedzmy. Więc tak, dbajmy o siebie, obserwujmy się, ale też nie tylko w tych sytuacjach wymagających powtórki z materiału, ale także w codziennych aktywnościach.
Może być tak, że akurat nie macie grupy znajomych, z którymi możecie się uczyć. To się zdarza, nie macie czasami wpływu na pewne rzeczy, po prostu nie, nie wytworzyła się jakaś więź w klasie.
Mhm.
Okej, co możemy zrobić? Możemy na przykład przystąpić do jakiejś grupy online, albo nawet taką grupę powołać i zaprosić kilka znajomych osób, może to pójdzie dalej, spotykać się online a, i też tak razem uczyć się. Słuchajcie, to może być bardzo fajne. Rzecz w tym, żeby przy okazji nauki do matury zadbać o relacje z ludźmi, bo to zawsze pomaga w dobrostanie psychicznym.
To fakt. Ale e, jeżeli nie masz tej możliwości, no to w kontekście tego wspierania się zawsze możesz wspierać się samodzielnie.
A tak, to jest inna sprawa, również bardzo ważna.
Mhm.
Jedna rzecz wsparcie grupowe, druga rzecz, podstawą wsparcia w ogóle jest wsparcie samej samego siebie.
Mhm. Tak, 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 tak. Mm, czyli musisz zadbać, to też już w jednym z odcinków mówiliśmy, czyli przede wszystkim dbaj o własny stan zdrowia, tak?
E,
Nie tylko poprzez tę aktywność, o której mówiliśmy też dzisiaj, ale też o monitorowanie swojego stanu zdrowia, bo nigdy nie wiadomo, co tam się do końca zadzieje. Warto jest pilnować samego siebie i regularnie się badać, tak? Chociażby ta głupia morfologia raz na, raz na rok to może wiele zmienić w twoim życiu. No i dbanie o formę fizyczną, mówię to patrząc gdzieś tam na, na, swój, na swój własny brzuszek, który urósł przez, przez brak dbania o tę formę fizyczną. I rzeczywiście widzę, że kiedy, kiedy gdzieś tam uprawiamy ten sport, jest ten sezon powiedzmy wiosenno-letni, kiedy, kiedy chce się wychodzić, to człowiek czuje się dużo lepiej, też jakby sam ze sobą, więc to też polecamy, żeby gdzieś tę aktywność fizyczną cały czas pielęgnować w sobie.
tak, ja bardzo zachęcam do, nawet do spacerów, wiecie, to jest bardzo fajna forma spędzania czasu i przy okazji aktywności, dotlenienia się.
Mhm.
E, I to, wiecie co, najlepiej jest to robić cały rok. Nie ma co patrzeć na to, że wiosną, latem, ale jesienią i zimą już nie.
No wiesz co, burzysz, burzysz mi światopogląd i moje wytłumaczenia.
Naprawdę. To powiem jeszcze więcej, powiem więcej, powiem, nie, teraz cię nie wspieram, teraz powiem jeszcze więcej.
Nie wspierasz mnie.
Ja od siedmiu lat sama jestem przykładem osoby, która ćwiczy codziennie. Codziennie. Codziennie robię minimum, oprócz tego, że ćwiczę rano fitness.
Mhm. Okej.
Codziennie robię od sześciu do dziesięciu kilometrów na pieszo, czasami więcej, zdarza się piętnaście.
Moi drodzy, polecam. Człowiek się lepiej czuje.
Wspieram cię w tej decyzji, wiesz?
A ja ciebie wspieram w zmianie stylu życia.
Tak, tak, tak. No ale to dochodzimy do nawyków. O nawykach też już trochę mówiliśmy, ale rzeczywiście kreowanie w sobie takich y, nawyków to jest też taka forma autowsparcia i e, dbania o ten nasz dobrostan i stan, i stan psychiczny. E, a już jak tyle tej aktywności masz w życiu, to na pewno też masz momenty, w których po prostu odpoczywasz, bo odpoczynek jest też tym elementem autowsparcia, chyba tak to trzeba nazwać.
Spacer jest odpoczynkiem.
Oj, tam leżenie jest odpoczynkiem pod kocykiem, weź, nie ten.
O, może czasami, może czasami.
O, dobrze. Basia przyznała mi rację, odpoczynek to jest leżenie pod kocykiem.
Ale wspieram cię.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wspieram cię cały czas.
Pamiętajcie, że odpoczynek to jest też bardzo ważny element tego naszego przygotowania i naszego autowspierania się, niezależnie czy w nauce, czy, czy, czy potem w pracy.
<laughs> Oczywiście. Tak.
Grunt to pozytywne nastawienie i no cóż, pozytywne nastawienie też do siebie, tak chyba trzeba to nazwać?
Tak, tak, czyli takie życzliwe podejście, nie krytykowanie się, nie, wiecie, często w sytuacjach stresowych, takich jak matura, mamy tendencję do gnębienia siebie.
Mhm. Mhm. Tak, bardzo często. Zadręczamy się, że nie jesteśmy dość.
Zadręcza, tak, oceniamy się bardzo surowo, wytykamy sobie błędy i na tym nam mija czas. Zamiast wziąć się do roboty, rozpatrujemy, co zrobiliśmy źle, co możemy zrobić lepiej.
Mhm.
Mm, więc zachowanie tych takich prostych zasad, o których my tutaj mówimy, czyli dbanie o swoje zdrowie, dbanie o formę fizyczną, dbanie o to, żeby codziennie spełniać te swoje obowiązki związane z nauką, czyli, czyli realizować plan.
Mhm.
Trzy proste rzeczy, tak? I korzystać z, chciałam powiedzieć, z grupy wsparcia. <laughs> Nie, nie, korzystać z tego, że macie wokół siebie fajnych ludzi. To mogą być wasi przyjaciele, to może być rodzina, to mogą być sąsiedzi.
Tak, tak, tak.
Na pewno ktoś taki się znajdzie. Albo znajomi online, okej. Okay. Ktokolwiek. Korzystanie ze wsparcia tego rodzaju buduje atmosferę, która sprzyja temu, że nauka będzie łatwiejsza i będzie formą rozwoju, a nie tylko zakuwaniem do egzaminów.
A jeżeli czujecie, że tego wsparcia nie ma, że mimo tych wszystkich porad, które e, przed chwilą usłyszeliście, nie jesteście w stanie poradzić sobie z tym wyzwaniem, jakim jest podejście do, do matury, e, to tak jak wielokrotnie o tym mówiliśmy już też w trakcie naszych odcinków, nie bójcie się prosić o pomoc.
Tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o materiały, są korepetycje, tak?
Tak.
Jeżeli chodzi o to, że źle znosicie całą, cały ten proces nauki w sensie obciążenia emocjonalnego, porozmawiajcie z kimś bliskim albo zgłoście się do psychologa.
Mhm. Tak, wsparcie może być też profesjonalne, warto o tym powiedzieć.
Tak, tak. A może macie fajnego nauczyciela, któremu ufacie, możecie z nim porozmawiać, a może w szkole jest fajny pedagog. Słuchajcie, szukajcie dróg rozwoju też w ten sposób.
żeby szukać pomocy, wsparcia. To jest bardzo ważne i to jest zupełnie normalne, do tego wręcz zachęcamy.
Tak, bo matura to jest ciężki okres, który łatwiej jest przejść wspólnie, dlatego ten odcinek w całości poświęciliśmy właśnie tematyce wsparcia.
Tak, bo
Czasem to wy możecie nieść pomoc, a czasem to wy możecie tę pomoc dostać, możecie ją, możecie o tę pomoc poprosić.
tak, bo matura może być fajną okazją do pogłębiania relacji z ludźmi. Właśnie poprzez wspólną naukę, poprzez korzystanie ze wsparcia rodziny. Możecie przekonać się, że jest wokół was wielu fajnych ludzi. Jeżeli tego jednak nie ma, bo może też tak być, wtedy warto w sobie wytworzyć taki mechanizm wsparcia samego samej siebie. I to jest podstawa i to jest taka umiejętność już na całe życie.
Tak, trzeba być życzliwym nie tylko dla innych ludzi, ale też e, przede wszystkim dla siebie i chyba z tą myślą zostawiamy was na dzisiaj. Dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego odcinka i co? Do usłyszenia.
Wspieramy was, dziękujemy bardzo.
Pa, pa!
Pa.
Maturalnie. Naturalnie, że o maturze.